Jeśli od jakiegoś czasu oglądacie moje filmy, no to na pewno znacie historię dzika bez jednej nogi. I ten dzik cały czas żyje, cały czas ma się dobrze, mimo że no, jest w pewien sposób ograniczony, no nie jest w stanie przemieszczać się tak szybko jak pozostałe dziki, które mają wszystkie kończyny. Natomiast dzisiaj chciałbym pokazać, że w tym samym miejscu, gdzie funkcjonuje na co dzień, bardzo często przebywa właśnie ten dzik bez jednej nogi, pojawiają się tutaj wilki. I nie chodzi mi o to, że przychodzą zaraz po nim albo w tym samym momencie, chociaż takie ich spotkanie już raz nagrałem i ten film jest dostępny na moim kanale, to jednak gdzieś te zwierzęta, a w zasadzie ich drogi w pewien sposób się przecinają, bo jeżeli nawet nie ma ich w tym samym momencie, jeżeli nawet nie ma ich w przeciągu 2, 3, 4 godzin po sobie, to jednak nawet tego samego dnia są w stanie się tutaj pojawić. I taki jeden duży wilk, który nade często pojawia się tutaj, żeby się napić, bo jest tutaj woda, nie zawsze, ale po opadzie ta woda się pojawia, no zjawia się tutaj na przykład na drugi dzień, czasami 2 dni po tym dziku, no bo ten dzik pojawia się tutaj każdego dnia, natomiast wilk no zagląda tutaj raz na 2-3 dni, więc na pewno tego dzika czuje, no bo wilki mają świetny węch, jakby potrafią cofnąć się w przeszłość, potrafią po zapachu nawet dowiedzieć się, czy dane zwierzę jest chore. I zobaczcie, ten dzik bez jednej kończyny przychodzi tutaj nie tylko w ciągu dnia, ale również pod osłoną nocy. I czasami on się próbuje podrapać, no ale brak kończyny sprawia, że jest to dla niego bardzo utrudnione zadanie. Później w nocy przechodzi tędy wilk i on dokładnie czuje zapach tego dzika i po prostu idzie w tym kierunku. Ale ciekawe jest to, że od 2,5 roku ten dzik cały czas żyje, wyraźnie urósł i mam na to mnóstwo dowodów, bo jest wiele nagrań, które zaprezentowałem i nawet pokazałem właśnie takie spotkanie wilków z tym właśnie dzikiem. I ten dzik naprawdę mimo tego, że no nie ma tej jednej kończyny, odgania te wilki, nawet kiedy one blisko podchodzą, no to on się nie daje, on się stawia, jest silny, duży, waleczny, ale co ważne, ma również swoją rodzinę, na którą tak bardzo może liczyć. A tutaj no jest to potrzebne i niezbędne, no bo gdzieś się w tej samej części lasu no te wilki funkcjonują. Oczywiście wilki muszą coś jeść, no tak są stworzone i nie polują po to, żeby zapełnić jakoś swój wolny czas czy dla zabawy, lecz no po to, żeby żyć, no bo tak są skonstruowane, no i to nie jest ich wina i to nie jest nic złego. One świetnie potrafią selekcjonować zwierzęta, które są w lesie, ale właśnie takie nagrania pokazujące, że i wilki, i dziki gdzieś w pewnych miejscach ich drogi się przecinają, no są obserwacjami naprawdę bardzo ciekawymi. Subskrybuj, to zupełnie nic nie kosztuje, a dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów. Jeżeli film był ciekawy, udostępnij go.